5K na start. No. No, ekrany, LP, Francja. To jest ta Mateo? Tak? Nie, Dufour i Mukiele, okej. Paka za 50K. Aj. Wygląda jak Nico. To jest Nico Williams. To jest Nico Williams. Tak jest, Nico Williams. Ale ja nie gram fanem skrzydłami, nie? Ale karta dobra, to będzie ławeczka pod speed boościki. Nico Williams ile jest wart? 130. Kolejny 50 pak. No. O, walkout. SPO. O, Bruno. <laughs> Ja mam Bruno chyba niewymiennego, tak? To jest Bruno. Akurat sobie Bruno sprzedam. No, Bruno, super. To ja mojego Bruno sprzedam. Dobra, więc to najważniejsze. Dobra, i paka 100K. Dajcie. No, walkout. SO. Włochy, Bastoni. Okej, Bastoni jest w porządku. No się takiego składu. O, i Osimhen jeszcze, podwójnym. Ale chłopaki wyszli. Piony zbijają. Brawo. Ej, spoko paczki, szczerze. Ale ci leci? No, dobrze dało. Dobrze dało. Jeszcze Romero. Mecz. Jaka Udineta. Ale speedboost musialski. Brawo. Brawo tego meczu, panowie. To jest trzy. Odjebałem się, że go odpaliłem, nie? 180 pingu. Drugą ligę. Szkoda, że nie pierwsza, ale no wczoraj nie było czasu już grindować, bo były sprawy tak zwane życiowe. Ale i tak są nagrody dobre, mamy dwa player picki, mamy jakieś paczki, więc panowie, wiara. To spika, jaki predikt gotowy jest? Będzie 8 czwórkę, czy będzie więcej? Baw się, chłopaku, dzięki kanciku. U, ale dla was się udało być kwali, nie? 8-6. Tu jest jeszcze 8-4 plus, nie? Więc jest wysoko. 8-6, predikt 8-8. Może w ciemno? Nie, dobra, nie, nie w ciemno, nie przesadzać, panowie. No! Trzy duplikaty. Bellingham! Ja pierdolę Bellingham! <laughs> O ja pierdolę, ale dało. Dżudzik, siema. Siema, Dżudzik. S. I to wymienny! A! To jest wymienne! O kurde, 300 tysięcy. Czy 400. Ale jazda, to ja myślę, że to nie wymienne jest. Ale dobrze. Ja pierdolę. To jest. A i to konto, dobra. W tamtym roku to konto było takie gówniane i zostałem nic przez cały rok gierki, nie? A w tym Bellingham wymiennego w pierwszym piku. Co jest, panowie? Za 40? Poczekam z nim, on podrożeje, Patty, wiesz? Podrożeje. Posłuchaj chwilę, że pogramy nawet. Ja pierdolę, ej dobrze. W końcu się pod Lodera, nie pod Viniciusa. Dobrze, idziemy. Dobra, drugi pik. Ja się oczekuję, panowie, nie?
I Lautaro. Przesada, panowie. Przesada. Jeszcze Lautaro, nie? Ej, warto wbijać wysokie dywizje. Już o tym wiemy, nie? Mega paczka najpierw, mega paczka. Już jest, panowie, wybitnie. A może walkout? Nie, bez walkoutu niestety, ale będzie to środkowy obrońca z Danii. Christensen? Christensen? Tak, Christensen raczej, no. Tylko czy no, czas na miesiąc, no. Kolejna mega paczka, tym razem. Babka, bez walkoutu, okej. SPO, Brazylia, Marta? To jest Marta, chyba. <clears throat> No i Marta wleciała, Orlando Pride. Jezu, jaką ona ma brzydkie usta. Znaczy brzydkie, no nie podobają mi się, nie? Totw. Totw, totw. No, Team of the Week. 8-2 plus. No. Bez walkoutu to lipa jest chyba, nie? Esio. Belgia, to jest Alderweireld, tak? Chyba Alderweireld będzie sobie wychodził. No, Alderweireld, jakoś tam było, nie? Tobi, okej. Dostałem? No, to on taki poderowy, nie? Mbappe w ogóle w głosowaniu na Potma, więc może być ciekawie. Dobra, panowie, paczka na starcie wymienna. 47,5 plus, nie? Walkout, super. SPO, Portugalia. Kolejny Bruno Fernandes. No dobra, ale jest foder. Jest foder, jest git. Nie ma co narzekać. Na pojedynczym Bruno Fernandes 8-7 w duplikacie. Będzie na jakieś SBC. Petura ma kogoś przepalimy, bo Turama jeszcze ma. Tam Pulisic w ogóle był. Varan. Ej, muszę potem zobaczyć, czy mamy Pulisica przypadkiem do Evo. Dobra, strasznie dużo duplikatów. Jest git. No Thuram go przepalimy, Thuram się przyda. Dobra, i 37,5 plus. Dawać, panowie. To jest wymienne. Tu ktoś musi oddać. No! Walkout. Bramkarz. Sommer. Dobra, ale jest Sommer foderowy, chociaż tyle. Może podwójny jakiś siądzie. O, jakiś Mendy może ukryty jeszcze będzie. Jakiś Mendy ukryty? Nie. Okej, Somerini sobie wyszedł. A on tak. Dobra, po prostu wyszedł. Okej. Somerini w ogóle jest dobry, ma tą fajny playstyle. Diego Costa. O, Felix i Inform, okej, czyli nie jest źle. A jeśli potrzebujesz moich takich, zapraszam na filmik, co tutaj macie obok, a także gra Squad Battles, więc siema.